Dzień Nauczyciela, czyli oficjalnie Dzień Edukacji Narodowej, to święto, które od wielu lat ma swoje stałe miejsce w kalendarzu. Obchodzimy je co roku dla upamiętnienia powstania Komisji Edukacji Narodowej. Powołana w 1773 roku, była pierwszą w Europie instytucją o takim charakterze, którą dziś określilibyśmy mianem Ministerstwa Oświaty. Na kilka dni przed Dniem Edukacji Narodowej w Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym odbyła się Marecka Gala Edukacji, w której wzięli udział nauczyciele oraz pracownicy mareckich placówek oświatowych.
Październik to tradycyjnie jedno z ważniejszych świąt, jak dzisiaj powiedziałem, jeśli chodzi o edukację, Święto Edukacji Narodowej. Więc to jest okazja, żeby po pierwsze podziękować wszystkim nauczycielom, całej społeczności poszczególnych szkół i przedszkoli w Markach za kolejny rok pracy, kolejny rok zaangażowania w wychowanie i edukację naszych dzieci, naszej młodzieży. Dziś jest również okazja, by wręczyć nominację na stopień awansu zawodowego nauczyciela mianowanego oraz nauczyciela dyplomowanego. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu gratuluję. Cieszę się, że tak duże grono w Markach swoje kompetencje i swoją wiedzę podnosi, żeby jeszcze lepiej, jeszcze bardziej profesjonalnie przekazywać wiedzę naszym uczniom. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, cierpliwości, zaangażowania i niegasnącej energii. Państwu wszystkim życzę.
Podczas gali wręczono 37 nominacji nauczycielom mianowanym i 20 nominacji nauczycielom dyplomowanym, a także przyznano nagrody burmistrza dyrektorom placówek oświatowych. Wieczór zakończyła muzyczna niespodzianka, która przeniosła uczestników gali w magiczną krainę filmów.